Siemaneczko, z tej strony Maciejox, a dzisiaj e, nowy odcinek. E, w skrócie sobie opowiemy o wszystkich nowościach związanych z nowym sezonem siódmym. E, będzie o Olimpie, będzie o, o bugach, jakie do gry są w grze, e, znikający Gibi, e, latający dron Krypto z Sheilą oraz wiele więcej, więc zostańcie i życzę miłego oglądania. No to do gry została dodana nowa mapa Olimp. Jest przepiękna, jest dużo miejscówek. Te miejscówki są fajne. Mamy właśnie ciekawe miejsca typu laboratorium Hammonda, typu wieżowca, tam gdzie zginęła rodzice Loby. No i miejsca fabularne. Dodała, została dodana nawet nowa postać do gry, Horizon. Jest dobra, Karc nawet ją majnuje. Yy, ma ona fajnego ulta, czarną dziurę, przyciąga wszystkich wrogów w wyznaczonym obszarze. Wrogowie są przyciągani, można do nich strzelać, są wtedy łatwym celem i to jest naprawdę potężne. Mamy windę grawitacyjną, tak jak z tego eventu eksperymencik, gdzie można było sobie odpalać te windy. To jest ta sama umiejętność, tylko bez odblokowania tym przyciskiem, tylko po prostu wyrzucasz, no i masz. No i są nerfy i buffy broni. Nie jestem pewien, ale chyba nerfa dostał Spitfire. Kiedyś nim normalnie tak dobrze szło, a teraz nie da się nim zbytnio nic zrobić. Przeszedł do jednych ze słabszych broni. Ja lubiłem L K M, ale teraz bardziej gram karabinami szturmowymi. No i niestety Spitfire'em w tym sezonie jednego fraga może udało się. No nie wchodzi nim i tak to jest. Została dodana kabura szybkiego ładowania do R czterdzieści pięć i do Wingmana. Ciekawe ulepszenie. Mamy te właśnie dodane to ulepszenie nowe. Są przecieki na temat najnowszych aktualizacji. Będzie dodana do gry holo święta będą. No i w tych holo świętach mam nadzieję, że wróci do mojej ulubionej mapy, czyli z kraju świata, statek Miraża, chociaż to nie jest pewne i na pewno w evencie będzie pociąg, który też bardzo lubię, lubiłem, ale niestety został usunięty w sezonie szóstym i będzie ciekawie. W craftingu nie możemy craftować broni. No i to są tak w skrócie te wszystkie y, nowości, które zostały dodane do gry w tymże oto sezonie. Y, zacząłem grać rankedy. Y, mam nadzieję, że wbiję sobie tego y, srebro tak na początek albo golda, a później zob- zobaczymy, jak starczy czasu. Postaram się pograć te rankedy. <laughs> Nigdy tak nie grałem, no ale spróbujemy, zobaczymy, może jakiś odcinek będzie jakaś fajna gra rankingowa, to wrzucę.
No i co? Mamy jeszcze z ciekawszych rzeczy te bugi.
Rynek wroga. To może być pułapka.
Bugi mamy, jak na początku odcinka był z, znikający Gibi, <laughs> czyli niewidzialna postać.
A, dzięki.
No to nie chodzi tylko o Gibiego, chyba każdą postacią można tak zrobić.
Może tutaj?
Po prostu jak mamy tego pierwszego buga z dronem Crypto i Rampart, później będzie pokazane, jak to zrobić.
Zaraz będę miał widok z góry.
Mamy, jeśli walniemy i zniszczymy tą Sheilę, to ta osoba na Sheili zniknie, no.
Wylogowuję się w standardowa godzina. Mogę ruszać. Poziom drugi. Wzywam do siebie drona.
A to tylko nam, bo teammate będą widzieć normalnie, ale ta osoba, czyli Crypto, co latał dronem, no to nie będzie widział tej osoby na Sheili,
<laughs> Czempion gryzie piach. Śpieszmy się kochać ludzi.
sześćdziesiąt sekund na liczniku.
więc to jest takie, takie ciekawe.
Pierścień jest blisko.
No i tutaj zaraz będzie pokazana ten bug z dronem Crypto.
A, mamy nowego lidera zabójstw. <laughs> To lider zabójstw.
Można sobie latać, patrolować teren, jest to bardzo ciekawe.
Ha, mamy nowego lidera zabójstw.
Pewnie za niedługo usuną, nie radzę tego robić do zabijania wrogów.
Przenieśmy się w to miejsce.
No ale chociaż do patrolowania czy do czegoś, no fajna zabawa, można się pobawić na strzelnicy, czy po prostu tak.
Wszystko widzące oko.